Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was witam. Kolejny dzień naszego życia. Chcemy go przeżyć razem z Chrystusem. Dzisiaj mamy Ewangelię bardzo obfitą. Można ją wziąć i do każdego ze zdań ułożyć piękny zoom. Możecie tak spróbować. Ale ja wezmę jedno zdanie, które jest. I Pan Jezus mówi podczas ostatniej wieczerzy: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Owoc obfity. Co to znaczy ten owoc obfity w naszym życiu? Ktoś powie, ja mam piątkę dzieci, albo mam siódemkę dzieci, zmaganie niesamowite, ale mogłem, mogłam dać im miłość. A ktoś inny powie, ja mam dwójkę dzieci, ale zadbałem, żeby je wyposażyć. Jednemu i drugiemu kupiłem domek, mają samochód, wykształceni, wszystko mają. Gdzie jest owoc obfity? Tu czy tu? Ktoś powie, jakiś z księży, ja wybudowałem trzy kościoły i dostał prałata za to, i jeszcze coś tam dostał, i może to i to czerwone nosić, bo tak został doceniony. A ktoś inny powie, a ja się koncentrowałem na spowiedziach i wyspowiadałem w swoim życiu bardzo dużo osób, które były w niewoli, które, no, gdzie jest ten owoc obfity? Czy on jest tak wymierny? Możemy go policzyć? Ja nie mam wątpliwości, że owoc obfity jest w Duchu Świętym. Że każdy z nas ma zadanie od Pana Boga, bardzo konkretne, odczytywać je i pełnić wolę Bożą. To jest owoc obfity. Działać w Duchu Świętym. Nie swoimi siłami, nie po swojemu tylko, ale iść za Chrystusem, biorąc swój krzyż. I w tym jest nasz owoc obfity. Dla jednego to oznacza mieć dziesiątkę dzieci, dla jednego jedno dziecko, a dla drugiego czy piątego bezżenność. Dla jednego to będzie cały czas spowiadać, a dla drugiego to będzie bardziej głosić. Chodzi o to, żeby iść za tym, co mówi Pan Jezus. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Czyli wszystko, co czynimy, co jest dobre, jest w Duchu Świętym, z Ducha Świętego w nas. Dlatego cały czas słuchaj głosu Bożego. Tak jak mówi Pan Jezus, jestem dobrym pasterzem, owce znają mój głos. Słuchaj tego głosu i idź za głosem, głosem Bożym w tobie, aby czynić dobro. Pomyślmy sobie o tej Ewangelii, możemy wziąć inne zdanie. Bardzo duża obfitość, gdy Pan Jezus mówi o latorośli, beze mnie nic nie możecie uczynić. Piękna Ewangelia.
Popatrzmy na nią i błogosławię Wam z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień, dużo uśmiechu, działania w Duchu Świętym. Niech Boża moc Was wypełnia i do nabożeństwa majowego zachęcam. Tutaj poniżej, tutaj też jest litania loretańska, albo do pieśni maryjnej, którą macie z tamtej strony. Do zobaczenia.